Witajcie! Zapraszam Was na archiwalną relację z naszego pobytu w Wenecji w 2012 roku. Jednak chcę Wam opowiedzieć o tym, jak Wenecja powstawała, bo to jest niezwykły cud ludzkiej myśli, wyobraźni i ciężkiej pracy. Wenecja leży w sercu laguny nad Morzem Adriatyckim na północy Włoch i jest stolicą regionu Wenecja Euganejska. Wenecka Laguna to niezwykły ekosystem o powierzchni około 550 km², pełen płaskich, częściowo zatopionych terenów. Tworzą go wyspy, płycizny, kanały i rozległe obszary wodne, które stanowią naturalną barierę między lądem a otwartym morzem. To właśnie tutaj, pośród 118 wysp, powstał jeden z najbardziej zadziwiających i unikalnych systemów miejskich świata. Dlaczego ludzie zdecydowali się osiedlić w takim trudnym i nieprzyjaznym miejscu? Odpowiedzią jest historia, która zaczyna się w czasach wielkich migracji i poszukiwania schronienia. Historia Wenecji zaczyna się na przełomie V-VI wieku naszej ery, kiedy mieszkańcy północnych Włoch szukali schronienia przed niszczycielskimi najazdami barbarzyńców, takimi jak Wizygoci, Hunowie, Longobardowie. Miasta takie jak Padwa, Aquileia czy Altino zostały zniszczone, zmuszając ludność do ucieczki na trudno dostępne błotniste wyspy Laguny Weneckiej. Laguna, choć nieprzyjazna, oferowała względne bezpieczeństwo. Płytkie wody utrudniały ataki, a jej odosobnienie zapewniało ochronę przed wojskami lądowymi. Jednak warunki życia były surowe. Brakowało stabilnego gruntu, świeżej wody i ziemi uprawnej. Pierwsi osadnicy musieli korzystać z zasobów naturalnych laguny, takich jak ryby, mięczaki i sól, która stała się jednym z pierwszych źródeł ich utrzymania. Według legendy symboliczny początek Wenecji miał miejsce w 421 roku, kiedy na wyspie Rialto powstała pierwsza osada. Drewniane pale wbite w błotniste dno stanowiły fundament pod budynki, które z czasem przekształciły się w bardziej trwałe kamienne konstrukcje.
Jednak prawdziwa transformacja wysp w trwałe miasto nastąpiła dopiero w VIII-IX wieku. To właśnie wtedy zaczęto stosować unikalną technologię drewnianych pali, która pozwoliła zbudować stabilne fundamenty na grząskim i podmokłym gruncie laguny. Wenecja dosłownie stoi na około 12 milionach drewnianych pali, które wspierają jej budynki. Ta niezwykła technologia budowlana jest dowodem na ludzką pomysłowość i zdolność adaptacji w ekstremalnych warunkach. Dzięki niej Wenecja, zbudowana na wodzie, stała się miastem, które nie tylko przetrwało wieki, ale do dziś zachwyca świat swoją unikalnością i trwałością. Do budowy fundamentów wykorzystywano dwa gatunki drewna: dąb i modrzew, znane ze swojej trwałości i odporności na wilgoć. Pale te mają długość od 4 do 7 metrów, choć w niektórych miejscach sięgają nawet 10 metrów głębokości. Ich dokładna długość była uzależniona od specyficznych warunków geologicznych każdej wyspy w lagunie. Proces wbijania pali był niezwykle precyzyjny. Pale wbijano pionowo w grząskie dno laguny w bardzo gęstym układzie, praktycznie jeden przy drugim. Takie rozmieszczenie zapewniało maksymalną stabilność konstrukcji. To, co czyni te drewniane pale tak wyjątkowymi, to ich trwałość, która wynika z unikalnych warunków środowiskowych laguny. Otoczone błotem i wodą drewno zostało całkowicie odcięte od tlenu, co zapobiega jego gniciu. W takich beztlenowych warunkach nie mogą rozwijać się mikroorganizmy odpowiedzialne za rozkład. Dodatkowo słona woda działa jak naturalny środek konserwujący. Minerały obecne w wodzie i błocie wzmacniają strukturę drewna, a proces ten przypomina częściową petryfikację. Drewno twardnieje, choć nie zmienia się w kamień w dosłownym sensie. Dzięki temu niektóre pale mają ponad 1000 lat i nadal stabilnie podtrzymują weneckie budynki.
Na wbitych drewnianych palach układano poziome belki, które tworzyły solidną podstawę dla warstwy kamiennej. W budownictwie Wenecji wykorzystywano głównie kamień z Istrii, biały wapień wyjątkowo odporny na działanie soli i wody. Był on używany zarówno w fundamentach, jak i do budowy mostów czy elewacji budynków. Dodatkowo stosowano trachit, wulkaniczny kamień o dużej wytrzymałości, który często znajdował zastosowanie w podmurówkach i posadzkach. Po stworzeniu fundamentów na drewnianych palach i ustabilizowaniu osadnictwa, Wenecja zaczęła rozwijać się jako unikalne miasto na wodzie. Jej układ urbanistyczny był wynikiem zarówno ograniczeń laguny, jak i codziennych potrzeb mieszkańców. Kanały, które pełniły funkcję ulic, stały się podstawą komunikacji w Wenecji. Wąskie przejścia między budynkami prowadziły do małych placów i nabrzeży, a transport ludzi i towarów odbywał się niemal wyłącznie za pomocą łodzi.
Kluczowe dla rozwoju miasta okazały się jednak mosty. Umożliwiały one szybkie przemieszczanie się pieszych, łącząc wyspy i tworząc spójną sieć komunikacyjną. Mosty nie tylko ułatwiały życie codzienne, ale także sprzyjały rozwojowi handlu, zapewniając dostęp do głównych placów handlowych. Choć kanały pozostawały głównymi drogami transportu towarów, mosty wspierały dynamiczny rozwój gospodarki miejskiej, umożliwiając kupcom i mieszkańcom sprawniejszą wymianę dóbr i usług. Pierwsze mosty w Wenecji były proste i drewniane. Ich budowa rozpoczęła się już w średniowieczu, około XI-XII wieku. Mosty te służyły głównie pieszym, umożliwiając mieszkańcom szybkie przemieszczanie się między wyspami i ułatwiając życie codzienne. W miarę rozwoju technologii i architektury drewniane konstrukcje zaczęto zastępować trwalszymi mostami kamiennymi, które lepiej znosiły trudne warunki laguny. Z biegiem czasu w Wenecji powstało ponad 400 mostów, tworząc unikalną i gęstą sieć komunikacyjną, która połączyła wyspy w spójną całość. Na samym Canale Grande, główną arterią wodną miasta, znajdują się obecnie 4 mosty, z których każdy reprezentuje inny etap historii i rozwoju miasta. Najbardziej znaczącym momentem w historii weneckich mostów było wybudowanie mostu Rialto w 1591 roku. To pierwszy stały most kamienny, który połączył dwie strony kanału Grande. Rialto nie tylko pełni funkcję praktyczną, ale stał się również centrum handlowym, gdzie kwitły targi i transakcje, a mieszkańcy i kupcy wymieniali towary oraz wieści z całego świata.
Drugi most nad Canale Grande, Ponte dell'Accademia, ukończono w 1854 roku jako stalową konstrukcję. W 1933 roku został zastąpiony charakterystycznym drewnianym mostem, który choć wzbogacony metalowymi elementami dla zwiększenia trwałości zachował swój pierwotny wygląd i doskonale wpisuje się w estetykę Wenecji. W 1934 roku powstał trzeci most, Ponte degli Scalzi, łączący dworzec kolejowy Wenecja Santa Lucia z centrum Wenecji. Jego nazwa, tłumaczona jako Most Bosych, pochodzi od pobliskiego kościoła Bosych, Chiesa di Santa Maria di Nazareth, bardziej znana jako Chiesa degli Scalzi, należącego do zakonu karmelitów bosych. Najmłodszym mostem jest Ponte della Costituzione, otwarty w 2008 roku. Zaprojektowany przez Santiago Calatravę, most ten łączy dwa kluczowe punkty komunikacyjne miasta: dworzec kolejowy Wenecja Santa Lucia z Piazzale Roma, głównym terminalem autobusowym i parkingowym. Choć jego nowoczesny design budził kontrowersje, most stał się integralnym elementem infrastruktury Wenecji, ułatwiając codzienny ruch mieszkańców i turystów. Wenecja szybko zaczęła wykorzystywać swoje strategiczne położenie. Leżąca na styku szlaków handlowych między wschodem a zachodem, stała się ważnym punktem na mapie basenu Morza Śródziemnego. Bliskość Adriatyku oraz laguna zapewniająca naturalną ochronę przed atakami stworzyły idealne warunki do rozwoju handlu. Mieszkańcy wykorzystywali zasoby laguny, takie jak rybołówstwo i sól, które szybko stały się towarami eksportowymi. Sól była kluczowym produktem, zanim Wenecja przekształciła się w globalne centrum handlu. Rozwój miasta wspierało także Cesarstwo Bizantyjskie, które odegrało ważną rolę w handlowym sukcesie Wenecji, oferując wsparcie polityczne i gospodarcze. Z czasem Wenecja stała się niezależną republiką morską. Miasto symbolizowało ambicję i determinację swoich mieszkańców, którzy przekształcili trudne warunki laguny w fundament jednej z największych potęg Europy.
I'm overheated, can hardly sleep at night, doing crazy dreaming. You're the reason why. Hiding by the Baby, losing my mind. Don't try to save me. I feel alive. My world is faster and faster. The tears and the laughter. I'm here for the ride. Yes, yes, I'm an emotional mess. Yes, but you wouldn't want me any less. Yes, 'cause you know how wild it could get to love an emotional mess. I'm in a trance, spinning out of control. Don't know what this dance is, but at least I'm not dancing alone. All kinds of crazy. You heard what I said. I blame you, lover. I'm out of my head. Some days my fear has me frozen. I'm brave and I'm broken. My soul is wide open. Yes, yes, I'm an emotional mess. Yes, but you wouldn't want me any less. Yes, 'cause you know how wild it could get to love an emotional mess. You got me, babe, I'm yours to have. Don't hurt me, my heart's in your hands. You got me, babe, I'm yours to have. Don't hurt me, baby. You got me, babe, I'm yours to have. Don't hurt me, my heart's in your hands. You got me, babe, I'm yours to have. Don't hurt me, baby. Yes, yes, I'm an emotional mess. Yes, but you wouldn't want me any less. Yes, I'm an emotional mess. Yes, 'cause you know how wild it could get. Yes, to love an Emotional mess. Yes, you wouldn't want me any less. Yes, 'cause you know how wild it could get to love an emotional mess.